Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i razem z Macolem i Katafalkiem.
Witam.
Cześć, cześć.
Zapraszamy Was na ciąg dalszy naszej przygody w grze Monster Hunter World. Tak, chłopaki mi tutaj sprzedali newsa, że to, co nas teraz czeka, to ekspedycja, tudzież liczba mnoga, które i tak trzeba zrobić solo, więc bez przedłużenia udam się w tym kierunku. U, nie pamiętam tego mojego poprzedniego przejścia.
Great! We made it!
Ciekawe.
Let's start by finding a way forward.
Co tu powie nasza opiekunka? Szukajmy drogi naprzód. To było błyskotliwe.
A, czyli po pułapce jednej można brać, tak?
Oh!
Na ten ze sobą do ekwipunku.
E, tak, ale jak jesteś prosem, to możesz wziąć też ze sobą materiały. I jak zużyjesz pułapkę, to sobie nową wykrawcić. I co, to jak to się nazywa?
No to trudno.
<laughs> Race you
Ale
Koralowe Pogórze, tak?
down there.
to nie jest potrzebne, bo możesz wziąć jedną taką, jedną taką pułapkę.
No właśnie tak wziąłem. Jeszcze smoke bomby muszę zrobić.
O, Legiana śmignęła nam na ekranie.
Come on! This way!
Gdzieś razem z naszą opiekunką spadliśmy do jakiejś dziury. Teraz jest pora na siestę. A kto to? Wygląda, jakby się urwała z Borderlandsów. W ten sposób odblokowaliśmy sobie Research Base. Okej. Ta, pamiętam tego leszcza.
You awake? I don't know where we are.
Co ty masz do powiedzenia? Czy pamiętasz swój upadek? Tak, znaleźliśmy trzecią flotę. On jest szefem.
Hmm.
Założyli tutaj jakąś bazę odkrywczą.
Hmm.
Aha, ta, ta, ten ciemny ekran to było takie streszczenie historii do tego momentu.
Hmm.
I teraz nas będzie wysyłał na ekspedycję w Coral Highlands.
Doing a careful expedition into the Coral Highlands sounds like
To jest.
Nie wierzę z własnej głupoty po prostu.
a good idea to me.
Co się stało, Katafalk? Opowiedz mi o tym.
Zamiast usypiające bomby <laughs> zrobić,
No.
Hey there.
zrobiłem smoke bomby.
<laughs> No ale chyba nie...
I jeszcze, jeszcze mówię, kurczę, do smoke bombów potrzebne są Ivy, tak jak do lin. I mówię, trzeba będzie zbierać więcej Ivy w takim razie. No i zrobiłem jak głupek.
Ech.
Ech.
Jest takie stare, stare polskie powiedzenie, Katafalk. Jak się nie ma w głowie, to się ma w nogę.
Ja.
I od razu poleciałem na tą ekspedycję na Coral Highlands.
Oh, yeah.
Czego oni tu od nas oczekują? Zobaczyć Tzitzi-Ya
Nothing can stop us.
i znaleźć siedzibę Podobus.
Hmm.
Dobra, mam pewne te przeczucia, gdzie będzie Tzitzi-Ya. Tak, mniej więcej tam. Dobra, mamy cutscenę. Tzitzi-Ya zaprezentował swój sztandarowy ruch, jakim jest oślepienie.
Whoa. Hey, partner.
Dobra, nie każą się z nim klepać, to nie będziemy się z nim klepać. No i jeszcze z takich y, ciekawszych rzeczy, które się zadziały pomiędzy jednym a drugim odcinkiem, to stwierdziłem, że jednak ten gameplay z tubą na plecach mi nie do końca odpowiada.
Chyba była fajna.
Hey, partner.
Tuba była fajna, ale wiesz co, katafalk trochę za wolna jak na mój gust. Po prostu nie lubię być uzależniony od y, animacji ataków.
Supportowa część tej tuby była jak najbardziej spoko, podobało mi się, że mogłem wam jakiegoś buffa rzucić albo jakieś leczonko.
Look!
Przy czym to leczonko było trochę biednawe, bym powiedział, bo oczekiwałbym, że jak tam muszę się tyle natłuc, żeby wam leczącą melodię odpalić, to że jednak będzie tego więcej.
I think we could build a camp here. Let's ask the head honchos.
Tak.
Sounds like the research base has a new guest. Wanna go back and check in?
Ja ci wczoraj mówiłem, że tragedii nie było, mi się wydaje, z tym leczeniem.
Maybe grab something to eat?
No wiem, katafalk, ale tak, nie, nie wiem, czułem, czułem się trochę jak kula u nogi, jeśli mam być szczery, jak, jak graliśmy we trzech i miałem wrażenie, że to, co, to, co robię, tak naprawdę nie ma... Nothing else matters. <laughs> Co tu każą? Return.
My też tak czuliśmy.
<laughs> Ale się nie odzywaliście przez ten...
Przez grzeczność.
No, no.
Hmm.
Dobra, ekspedycja zaliczona.
Hmm.
Będą próbowali wskrzesić jakąś bazę, która tutaj się rozwaliła. I przewija się nazwa Paolumu, więc stawiam, że to będzie nasz e, następny cel. O, i dostaliśmy nową pelerynkę.
Balloons, the sky, all of this is amazing. That's awesome.
Yy, tak, Ballooning Problems mam następnego questa. Chyba wy też, więc dajcie znać, jak będziecie gotowi i myślę, że możemy, możemy polecieć z tym questem.
Damy znać.
Zadzwonimy do pana.
No ja właśnie też już lecę. Zrobiłem zakupy i będę ruszał na przygodę. Mhm.
A z którego obozu jest bliżej?
Yy, tak czy siak bierzecie do pierwszego. Z pierwszego musisz ruszyć.
Nie, ja ruszałem z drugiego.
Mi kazało wybrać pierwszy. A, bo ja jeszcze nie... A. Żeby postawić tą bazę?
No.
Mhm. No ja to wszystko omijałem.
No jednak się fajnie gra tym light bowgunem. To jest zupełnie co innego niż tym, tym ee, tubą, gdzie jestem zdany tylko na was, żeby robić jakieś obrażenia. Zmienimy sobie na sticky. Bang. O, jaki to ma recoil. Oj. Chodź tu, chodź tu, dziadu. Do flary, do flary, no. O, bardzo ładnie stoi.
Właśnie. <laughs> Widzę, że Macol, ty też spadłeś.
Słyszę, że się dobrze bawicie, chłopaki.
No bo liany się nie złapaliśmy, nie wiem jakim cudem.
Oho, ho, ho, przyleciała do, do Paolumu, przyleciała Legiana.
That's the monster we ran into earlier. Must be the big boss around these parts.
I jest tu też Cicijaku, także jakbyście chcieli, to każdy może swojego klepać.
Świetnie. Nie ma zatyczek już.
No nie ma. Łe, co się we mnie wbił.
Nie no.
Wiesz, że to będzie tragedia, bo on będzie, Mufik będzie gdzieś z tyłu i on będzie cały czas uciekać.
E, znacie już taktykę na latające te? E, poza przyczepianiem się do nich?
Nie. Tak, nie?
Jest taki, jest taki owad, który się nazywa, nie wiem, błyskowat, czy jakoś tak, flashback. Można tym rzucić. To jest jak taka przenośna ta kulka oślepiająca. Ale nam wytubił, co? Katafalk?
Nie, ja nie dostałem.
Nie dostałeś? Zrobiłeś unik?
Tak.
Ja oberwałem. No i mając tego flashbacka można rzucić takiemu typowi to na pysk i wtedy yy, wtedy ląduje, chcąc nie chcąc. Łe.
<laughs>
Co to za leczenie się tu odpalił? Dlaczego nie mówisz, że odpalasz leczenie? Ja bardzo chętnie skorzystam, katafalk, z takich tych.
Odpaliłem leczenie.
To cool. <laughs> Co go obsiedli? Jeden na jedno skrzydło, drugi na drugie skrzydło. Jeszcze prawe skrzydło ma nieobite z tego co widzę. Wydaje mi się, że możemy go już łapać.
On nawet cooldowna Health Boostera pokazuje. Ten mod. Bardzo dobre znalezisko. Jak zwykle się spóźniłem.
Nice work, partner.
Do czego się spóźniłeś, katafalk?
Let's hurry back to the...
E,
Się na misjach nauczyli, to wiesz.
no.
<laughs>
Co?
E, z tym klaczem, że z, z, z tą łapą, żeby się przyczepiać do potwora.
Uh, shouldn't you prepare before you head down to the Rotten Vale?
Jeszcze mam z nim gadać. Przed chwilą z nim rozmawiałem, czemu mi każą...
A to nie ona?
A, idziemy?
E, perhaps. Tak, da, ja dałem depart, bo tu pewnie trzeba będzie znowu zacząć jakąś ekspedycję. Mamy cutscenę. Ciekawy motyw na budowę statku, nie?
Hey, over there. What do you think? Hmm?
Się jakaś ładniejsza wcześniej wydawała.
Very well.
Nie wiem, czemu katafalk mi się zawsze wydawało, że to jest on.
Ty jesteś dziwny.
<laughs> Idź się opuszczaj na kotwicy.
There! Heads up!
O, gyros.
Jeny, jaka ta twoja postać ma straszną twarz.
Wielki gyros katafalk.
No to dobrze, bo jestem bardzo głodny.
This'll definitely complicate setting up camp.
Weź nie mów takich rzeczy, bo też...
Obiadu zapomniałem zamówić. Fuck.
<laughs>
<laughs>
Catch!
Dziś będzie gyros na ciepło.
No i co? I teraz... No i teraz będziemy musieli od razu wychodzić z misji.
Tak myślisz?
Phew! <laughs> When in doubt, burn 'em out!
No cutscenę obejrzeliśmy, co nie?
Ja nie wiem, czy my dołączymy, jak to jest taka misja, nie, nie ten.
No właśnie, zobaczymy co ten, co, co, co nam tu gra podpowie.
A, musimy...
Hey, partner.
Aha, dobra.
No chyba na razie możemy solo, bo trzeba tylko zauważyć tego wielkiego gyrosa i e, ten, z, przebadać tą kotlinę. Czy tam zgniłą dolinę, jakkolwiek to można nazwać.
Dobra, zbadałem. <laughs> Przynajmniej tak mi się wydaje. Cutscenę mam.
Chyba trzeba kampa znaleźć, katafalk, tak mi się wydaje.
Oh, yeah.
Jak mówią investigate, to chyba to mają na myśli.
Hmm.
W lewo. Tutaj poszedłem w prawo tylko po to, żeby Sleep Herba zgarnąć, ale generalnie dob- wydaje mi się, że dobry kierunek to jest w lewo i na dół. Masz investigate'a zaliczonego? Nie masz.
A nie, nie.
A nie, masz, masz, bo każe ci e, e, tak, Radobana upolować.
Ta. Hunt. Boban.
No jest cutscena, rzeczywiście. Wjechała kująca.
Ja zatruty jestem i to mi daje jako kombat. Nie mogę się przeteleportować.
No cóż. No a nie masz, nie nosisz potionu ze sobą? Antidota?
No nie wziąłem teraz.
O, mam ślady, więc zaraz znajdę tego.
Hey, partner!
W sensie? Jakby co, to chyba możecie dołączyć do mnie.
Watch yourself! Uh. Oh, oh.
Huh?
Jest i nasza koleżanka, która nas uratowała.
You two.
Um, have we met?
<laughs> Sorry, I forgot. You were out cold when I found you. I'm from the First Fleet. You folks are lucky to be alive.
Uh, hang on. She must be the one who saved us! Oh my gosh, thank you, thank you!
Ta ekspresyjność tej, na, tej naszej opiekunki mnie zawsze denerwowała.
Just glad you're still in one piece. Fifth Fleet, am I right? What are you doing out here?
Actually...
Hmm. Hmm. This is from Zorah Magdaros?
Tu jakieś safari się pojawia.
I'll see what I can find.
Tak, właśnie widzę też, że te palikoty możemy wysyłać, które znaleźliśmy na tych.
I've spent years delving into this valley's secrets, and I'm starting to understand a thing or two.
Tak, można je wysyłać na misję, one będą y, spędzać trochę czasu poza tak jakby bazą i wracać z materiałami.
Now it's your turn. Learn all that you can about this place. Next time we meet, we can compare notes. Sound good?
Yes, we're on the job.
Good. See ya.
Świetnie, pogadaliśmy sobie z typiarą. Możemy wrócić do bazy. Ammo nie uzupełniłem. Stare nawyki już przestały, przestały działać. Dobrze jest mu ubić te kolce na bokach i mordę, a wy możecie odcinać ogon. Jakbyście zobaczyli, że się podnosi wysoko na nogach yy, i tak jakby się zbiera do grzmotu, to znaczy, że będzie wypuszczał chmury gazu spod siebie. Wtedy dobrze nie być pod nim. Coś mu rozbiliśmy. Nie wiem co. Jest, toczy się opona zagłady. Dobrze. Kolec z prawej pękł. Mordę ma chyba obitą, bo mu padły te kolce. Oj. Dobrze. Jeszcze ogon.
A no tak, no tak się dzieje, jak się ammo nie uzupełni. Brawo ja. To spróbujemy na Piersie. E, jakby co, to ja nie mam pułapki, więc jeżeli będziemy chcieli go łapać, to... Ale się toczy chłopak. Lewo, prawo, prawo, lewo.
To jak jesteśmy dwóch na ogonie, to jednego zrzuca.
Okay, the monster's tired. Now's your chance to deal some serious damage.
E, ale wystarczy, że ten, że nie musisz być na ogonie, żeby móc go odcinać. Wystarczy, że damage zadajesz tam w strefie ogonowej. O, teraz jak leży na przykład. Chlastasz go tu po ogonie i, i tyle. Odpalasz tryb demona i dzida w niego. O, teraz go można łapać.
Bardzo ładnie. Nad tym.
Macol wszedł na pełnej. <laughs> Widziałem tam, dobrze go złapałem wcześniej.
<laughs> Eee, musimy jeszcze popracować nad tematem odcinania ogonów yy, i będzie cacy.
Ale cały czas ogona się czepialiśmy.
Cały czas byliśmy na ogonie.
Ale wiecie, to...
Tylko on nas rzucał.
To...
No ale no, jak stałem na ziemi, to nie sięgałem ogona, no musiałem się przyczepić, no. O co ci chodzi?
No ale to wystarczy, wystarczy, że jak on leży, to po prostu wtedy nie czepiasz się ogona, tylko podbiegasz, odpalasz tryb demona i dzida.
No.
No i tyle.
Leżał trzy razy.
Powinno, no, no i powinno wystarczyć.
A co, ty nie możesz odcinać ogona?
Hmm. Nie, on, on stoi z daleka i będzie nami drygował.
No.
<laughs> Dobra, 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 poszukam, poszukam sobie na...
Zapomniałeś o tym, bo to boss, boss z pistoletem.
Poszukam. <laughs> Co za hejt! Zacząłem coś robić i po prostu się wylało. O.
Jak grał mele, to mu nie pasowało, za trudno było.
Tak.
Jak grałem mele, to po prostu miałem, miałem tubę i skupiałem się bardziej na tym, żeby cokolwiek sobą
No to nie ogarniałeś, no wiem.
You should prepare before
reprezentować i...
Ty
going
A tutaj robię...
znowu mam depart to Rotten.
to the bottom of Rotten Vale. There might not be any turning back once we're there.
Serio? Ja jeszcze mam, żeby raz pogadać z tym typem. Bardzo mi się to podoba, że...
Now is the time.
Znowu depart?
Tak.
Ta.
Dobra, to myślę, że e, wy to możecie zrobić od razu. Ja to zostawię na kolejny odcinek.
Możemy?
Jeżeli chcecie, to tak. Jeżeli nie, to nie.
Dziękujemy.
Proszę. Także bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Gorąco zapraszamy do kolejnego. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
Na razie.
Cze.